Siemano kolano. Właśnie dzisiaj gram z moim kolegą w szachy.
Mam też kanał.
No on też ma.
Gdzie ty się ruszyłeś? A to jest ten, dobra.
Tu chciałem, dobra. Tam chciałem. Nubem jestem.
Ale żartowałem.
A, bo i tak na czarny byś mógł. Chłopie. Dzień dobry moi koledzy. Właśnie zrobiłem mojemu koledze szachmata. Zrobiłem ci szachmata. Daj, daj i cię biję gońcem, więc jest szachmat. Przegrałeś. <laughs> Właśnie. A wiecie, jak mój kolega się nazywa? On się nazywa Kapibara. Jego kanał się nazywa...
Nie, no, będzie pisać...
Wszystko z dużej się... Wszystko z dużej.
Nie, ja wam powiem. Tam będzie wam pisać, jak już wpiszecie sobie, to będzie tam pisać kapisz, ale nie możecie wpisać kapisz, bo on nie wyskoczy, więc musicie wpisać Luka Ash bez spacją 6004.
Dobrze, jeszcze raz gramy. Chłop to się rozkręca. Czerwone korale. Chłopco tu chce wlecieć, zbij pionka i powiedzie szachmat. Aha.
Czekaj, pomyślę.
Hop, się, hop. O nie, nie będzie szachmata, bo mi zbijesz właśnie gońca, ale nie przemyślałem tego. To już ci tą wieżę pogonię. Pionkiem.
Kurde, jak się ruszę, to mi się bije tym, a to kurde, to nie jest opłacone, bo ja tego, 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 tego.
<laughs> Widzisz, jak żebym to zrobił, możesz tu i powiedzieć szach. Tu możesz powiedzieć szach, tu możesz. Szach? No szach mówisz.
Szach.
Dzięki.
Mat.
Nie, <laughs> dzięki, bo cię zbijam królową. Straciłeś już wieżę. Nie możesz już zrobić roszady.
A ty straciłeś tego.
<laughs>
Tego stracił, tego piona.
A mi się bardziej opłacało, bo on, patrzcie, coś stracił. On stracił wieżyczkę. On wieżyczkę stracił, a ja tylko normalnego pionka. <laughs> Jaka twarz? <laughs> Dobra, ruszaj się.
No.
Jest.
No.
Jest!
No.
Jest! Przegonię ci skoczka.
Chciałem swojego ubić.
Szachmat. Szachmat.
Tutaj jest.
Szachmat jest znowu.
A to jest Sopot, nie widać za bardzo.
Król.
Król?
No, to jest król.
Muszę to przeanalizować.
<laughs> No jakby się tu ruszył skoczkiem, to byśmy już zbił hetmana. Czerwone korale.
Tak. Nie, powinien być króla.
S za tobą, bo i tak bije króla S.
A to był ten?
No!
No bo to nie wygląda jak szachy.
<laughs> Nie umiesz grać? Dobra, dawaj to.
Umiem grać, ale to wszystko jest takie same.
Dobra, jakby to. Mój kolega się z wami żegna. Ja też się z wami żegnam. <laughs> Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku.